Rynek wspina się właśnie po ścianie strachu, a największym lękiem inwestorów nie są spadki, ale to, że spadków w ogóle nie będzie. Inwestorzy boją się, że jest za drogo. Czytają negatywne newsy i czekają na dużą korektę, żeby kupić taniej, ale korekta nie przychodzi. W pewnym momencie strach przed spadkami zamienia się w strach przed ominięciem dalszych wzrostów, tak zwane FOMO. Co się dzieje? Inwestorzy zaczynają powoli kupować, podbijając ceny jeszcze wyżej. Rynek rośnie napędzany nie euforią, a ciągłym niedowierzeniem i strachem. Nie dajcie się zwieść nagłówkom o rekordach i nie czekajcie w nieskończoność na idealny moment. Rzeczywistość jest bardziej złożona, a rynek często rośnie właśnie wtedy, gdy najwięcej osób się tego boi.